Tą nagrodę dostaliśmy w kategorii G, e, czyli w kategorii ładu korporacyjnego i to jest nagroda za deklarację E S G C S R partnera i za, e, nową wersję kwestionariusza E S G dla dostawców. Oczywiście, że się cieszymy z tej nagrody, to jest efekt pracy, y, wielu osób. Jako odpowiedzialny bank, y, dbamy o to, żeby dostawcy naszych usług, y, też działali w sposób odpowiedzialny, wywieramy na nich przez to wpływ, y, i zachęcamy do stosowania dobrych standardów. Także bardzo się cieszę, jestem dumna z zespołu, który to opracował i no, mam nadzieję, że tymi dobrymi praktykami przyczyniamy się też do tego, że pracujący z nami przedsiębiorcy, y, też, y, starają się jeszcze bardziej i idą w kierunku zrównoważonym.